Jest już rozpoczęta.
Szereg!
Tyralierą, boczuś atakują, nie w szeregu.
I! Podchodzić do murku! Szereg! Podchodzić do murku!
I bardzo ciekawe spotkanie. Prze mur już się przewraca, mur nie wytrzymuje tego napięcia. Proszę Państwa, każdy zasłania swój hełm.
Ej, podchodzisz!
Podchodź do murku.
Podchodzisz!
Przy murku gąba.
Dostał!
Mniej więcej jeden na jeden, no jest to taka trochę walka.
Ja, walcz! Kurwa!
Siwy walcz!
O, ta walka jest nieco mniej żywiołowa, tu jest więcej takiej hmm, taktyki na zaskoczenie, na hmm, uchwycenie błędu, mniej żywiołowości.
Odsuń się! Podchodzicie do murku!
Ale nie w głowę!
Do murku!
Nie w głowę, to może dalej.
Do murku podejdź!
Mieczem.
Bronią!
Mamy sytuację, że Sandał z masłem ma jeszcze czterech zawodników, a zbieracze gumolitu jednego.
Do murku podchodzisz!
Ale już mieliśmy taką sytuację, że jeden z nich... O! I celnych kilka strzałów. Sandał z masłem zdobywa drugi, drugi jakże cenny punkt i tym samym obejmuje, obejmuje pierwsze miejsce na naszej tabeli. Do drugiego pojedynku przygotowują się zbieracze gumolitu i drapieżne, drapieżne stokrotki. Proszę Państwa, zbieracze